Zapraszam wszystkie osoby urodzone w znaku Panny na horoskop na styczeń. Sama jestem bardzo ciekawa, co karty pokażą jako zodiakalna panna. Mam nadzieję, że to będzie coś miłego, coś dobrego. Zobaczymy. Spójrzmy, <clears throat> drogie panny, co Was czeka w styczniu 2021 roku. <clears throat> Co może przyjść? Jakie wydarzenia? Jakie emocje? Co z relacjami? Co <clears throat> jeżeli chodzi o sprawy zawodowe i finansowe. Panna, styczeń 2021 roku. Panna, styczeń 2021 roku. Z korzyścią dla wszystkich, bez szkody dla nikogo. <clears throat> I co w pracy? No, zapowiada się bardzo dobrze, ale już później trochę niekoniecznie. Zobaczymy, co dalej. Trzeba będzie trochę o coś powalczyć w tej pracy. Ale tak czy siak wszystko dobrze się skończy. A co w emocjach? Też będzie się tutaj sporo działo. Sporo się będzie działo tutaj. <clears throat> I spójrzmy tutaj na sytuację zawodową i finansową. Tak jak powiedziałam, zaczyna się dobrze. Ósemka monet. Jest to taka energia mówiąca o tym, że Wasza sytuacja jest stabilna. Sytuacja związana z pracą, z finansami. I początek stycznia jest dla Was taki bardzo, powiedziałabym, obiecujący. Tutaj mamy przepływ energii takiej ziemskiej, mamy przepływ energii materialnej. Tutaj jest połączenie z ziemią. Mamy też tutaj taką dużą umiejętność cieszenia się z tego, co się już zdobyło. Ta kobieta, baletnica właściwie, ona tutaj tańczy z tymi monetami. Tańczy z tymi monetami i jest widać bardzo zadowolona ze stanu swojego posiadania. Więc myślę, że dla Was, panny, również ten początek stycznia Będzie taką możliwością, będzie taką sytuacją, w której będziecie zadowolone z tego, co już macie i co do Was przyjdzie. Może to być jakaś dobra wypłata, czy to może być jakaś premia, czy może to być w ogóle spojrzenie jeszcze wstecz na poprzedni rok, jeżeli macie takie zwyczaje, żeby robić jakieś podsumowania, chociaż jest już po Sylwestrze, no ale często też jeszcze na początku roku zastanawiamy się, jak było w poprzednim roku, a <clears throat> czego możemy oczekiwać obecnie. I kolejny tydzień zapowiada się dla panien trochę gorzej, a właściwie ja bym tej karty nie traktowała tak bardzo dosłownie, bo piątka monet to jest energia braku. I oczywiście <clears throat> dla niektórych z Was może to oznaczać takie ostrzeżenie, taką przestrogę przed tym, żeby właśnie uważać, jeżeli chodzi o jakieś płatności, czy żeby pilnować portfela, czy żeby właśnie nie dać się oszukać przy płatnościach, powiedzmy, jakichś internetowych. Ale też może to być taka sytuacja bardziej dotycząca samej pracy niż finansów, że na przykład możecie odczuwać jakiś niedosyt czy jakieś niezadowolenie związane z sytuacją pracy. Niedosyt w znaczeniu tego, że na przykład Wasze możliwości czy talenty są nie do końca wykorzystywane albo nie są wykorzystywane tak, jakbyście chciały czy chcieli, <clears throat> ale również to może być brak perspektyw na przykład w pracy, bo przecież tutaj być może w gronie oglądających są też osoby, które na przykład szukają pracy, prawda? Tutaj też taka może być podpowiedź tarota dla tych osób, że jeszcze początek miesiąca to jeszcze było, jeszcze wiązał się powiedzmy z jakąś stabilnością finansową, z jakimiś jeszcze może wypłatami czy innymi profitami finansowymi, a już później trzeba się będzie zastanowić nad tym, co dalej. No i tutaj kolejne karty mówią o tym, że nie należy koncentrować się właśnie tylko i wyłącznie na tym braku, na tym, że czegoś nie mamy, że jakoś coś nam tutaj może nie tyle nie wychodzi, co nie spełnia naszych oczekiwań, I trzeba po prostu powalczyć albo o, nie wiem, lepszą pracę, czy powalczyć o pracę w ogóle, jeżeli jesteście osobami, które poszukują pracy. Może też być taka sytuacja, że w związku z jakimiś czy reorganizacjami, czy też jakimiś innymi sprawami wynikającymi ze struktury, powiedzmy, firmy, <clears throat> w której pracujecie, może trzeba będzie powalczyć właśnie albo o podwyżkę, albo o bardziej odpowiadające Wam czy Waszym możliwościom i kompetencjom stanowisko pracy, jeżeli to jest oczywiście możliwe. Ale <clears throat> to też może mówić o takiej dość ognistej energii w środowisku pracy, że się będzie dużo działo, że się będą ścierały jakieś tutaj stanowiska, poglądy, ludzie. Nie znaczy to oczywiście jakiegoś dużego konfliktu, bo to nie są miecze, ale tutaj może sporo takiej gorącej energii przyjść w trzecim tygodniu stycznia do panien w środowisku pracy. <clears throat> Końcówka stycznia, końcówka miesiąca jest dla Was takim, powiedziałabym, wyzwaniem do działania. Trójka buław mówi o tym, że tutaj już nie ma co planować, tylko trzeba zacząć działać. Wzbogaceni i bogaci w doświadczenia <clears throat> wybieramy sposób działania po to, żeby wypłynąć na szerokie wody. Tak jak tutaj jest pokazane w tej karcie, że żaglowiec pod pełnymi żaglami płynie już tam dalej na spokojniejsze morze, a te fale jeszcze się tutaj odbijają od tego klifu, na którym stoi ten mężczyzna. Więc myślę, że sytuacja finansowa, ale może bardziej związana ze sprawami zawodowymi w styczniu dla zodiakalnych panien może być dość dynamiczna, ale taka rokująca pozytywnie na przyszłość. Zobaczymy, co tu jeszcze nam tarot podpowie. Co jeszcze, jeżeli chodzi o sprawy związane z pracą i finansami. Panna, praca, finanse, 2021 rok, styczeń. Styczeń 2021, praca, finanse, panny. Panna, praca, finanse. O, ale się nie odwróciła, więc ją schowamy. Jeszcze praca, finanse, styczeń 2021 roku dla panien. Co tu jeszcze tarot może nam powiedzieć?
A właściwie <clears throat> dopowiedzieć. Karta świata. Karta świata, która mówi o tym, że otwieracie się, możecie się otworzyć na nowe możliwości, na nowe propozycje. Jeżeli coś nie spełniało Waszych oczekiwań, jeżeli nie byliście dobrze traktowani, to może trzeba się po prostu obrócić napięcie i poszukać czegoś innego, albo może już nie tak drastycznie, żeby całkiem zmieniać pracę, ale żeby zobaczyć, jakie są jeszcze inne możliwości, bo tutaj ta kobieta idzie w krainę taką, która jest pełna wód, pełna zieleni, pełna obfitości, więc może warto otworzyć się na jakieś jeszcze inne perspektywy. Może myślę, że też może to być tak, że to doświadczanie czy odczuwanie tego braku, które <clears throat> tutaj się uwidacznia w drugim tygodniu stycznia i ta taka gorąca, powiedziałabym, atmosfera w środowisku pracy, może to być bardzo subiektywne, to znaczy odczuwanie, tak? No bo atmosfera to może po prostu być albo nie być gorąca, to zależy od ludzi i od ich relacji między sobą. Natomiast ja myślę, że też w związku z tym, że pojawiła się tutaj karta umiarkowania, to trzeba chyba spojrzeć na to w ten sposób, że otwórz się na nowe możliwości, które tkwią zarówno w tobie, jak i w otoczeniu. Podążaj za tym, czego pragniesz, co mogłabyś, czy co mógłbyś robić, czy co chciałbyś robić. Może to będzie jakaś dodatkowe zajęcie, to niekoniecznie musi być zmiana pracy. Może jest tutaj taka wskazówka, żeby trochę ponegocjować i warunki, i wymagania, powiedzmy, dotyczące nas w sytuacji pracy, bo czasami ludzie pracują, wykonując pewne czynności, które leżą w ich zakresie obowiązków, ale na przykład chcieliby robić coś jeszcze albo coś inaczej. I karta umiarkowania tutaj mówi o tym, żeby trochę ostudzić te swoje gorące głowy i żeby nie podejmować jakichś decyzji pochopnie. Że tu się wszystko ułoży, że trzeba podjąć działanie, ale w sposób taki wyważony.
żeby później po prostu czegoś nie żałować. Także będzie się działo, ale bądźcie otwarci, miejcie otwarte umysły, miejcie otwarte serca i działajcie w sposób rozważny, jeżeli chodzi o pracę i finanse. No i zobaczmy, co w sferze uczuciowej tutaj nam karty pokazują dla panien na styczeń 2021 roku. Mamy tutaj dwie karty z dworu buław. Jedna jest prawie taką zamykającą, czyli tutaj początek stycznia dla wielu osób spod znaku panny może oznaczać jakieś intensywne działania, które wynikają z ich doświadczeń w relacjach z innymi. To niekoniecznie muszą być relacje takie partnerskie dotyczące związku, to mogą być relacje też z osobami, jakimiś koleżankami, kolegami z towarzystwa, czy też z rodziny. Tutaj będzie się też sporo działo, jeżeli chodzi o relacje. I sądzę, że tutaj wiele z panien przemyśli sobie pewne kwestie i weźmie też do serca swoje uprzednie doświadczenia i trochę może zmieni sposób postępowania w stosunku do innych osób. Dlaczego? Dlatego, że karta dziewiątki buław to jest taka trochę też karta mówiąca o obronie siebie. Ten mężczyzna ma tutaj wiele buław za sobą. On ma za sobą wiele różnych, różnorakich doświadczeń. Te doświadczenia, one go nauczyły, że trzeba, żeby wyjść obronną ręką, żeby, tak jak on tutaj patrzy w określonym kierunku, czyli on już ma swój cel, żeby ten cel osiągnąć i żeby wyjść z tego lasu, który jest tam za nim, trzeba skorzystać z doświadczeń, które się ma. I biorąc pod uwagę te doświadczenia, w drugim tygodniu stycznia tutaj mamy nowe możliwości działania, nowy potencjał. Tak jak powiedziałam, tutaj to jest karta trochę taka zamykająca. Co prawda całkowicie zamykającą jest dziesiątka, ale dziewiątka też już jest przy końcu tych arkanów małych, a przed kartami dworskimi. Więc też pojawienie się kart z końca cyklu i pojawienie się pierwszej karty z arkanów małych mówi o tym, że trzeba dokonać zmiany, trzeba spojrzeć inaczej na swoje relacje, inaczej w nich postępować, bo buławy to jest działanie. Postępuj inaczej, bo do tej pory to, co robiłaś czy robiłeś, to nie przynosiło dobrych efektów. Trochę się może ktoś gdzieś zaplątał w jakieś takie sprawy relacyjne i poszukuje drogi wyjścia. Może to jest jakaś trudność w porozumieniu z partnerem czy z partnerką. Mogą to być jakieś konflikty czy też nieporozumienia wśród znajomych, przyjaciół, czy też rodziny. I tutaj to, co do tej pory w tych relacjach, znaczy sposób, w jaki postępowałyście panny, on już się nie sprawdza. Trzeba zmienić po prostu swoje nastawienie i swój sposób działania. I przyniesie to efekty, dlatego że rycerz monet mówi o takiej stabilizacji. Tutaj mamy sporo ognia, tak? Tutaj są buławy, a rycerz monet jest bardzo stabilną energią, więc może trzeba trochę mniej ogniście podchodzić do relacji z innymi. Może trzeba bardziej się wyciszyć, ustabilizować, może uspokoić troszeczkę w relacjach z innymi osobami. To jest bardzo taka stabilna, ugruntowująca energia i możliwe, że jeżeli tutaj w Waszych związkach, w Waszych relacjach będą czy trwają już jakieś tarcia, to już pod koniec stycznia ta sytuacja się ustabilizuje, ugruntuje i odzyskacie poczucie bezpieczeństwa i przysłowiowy grunt pod nogami. Koniec stycznia to jest karta świata, która tutaj już też się pojawiła nam w sprawach zawodowych. To jest otwarcie się na nowe możliwości. Może to jest otwarcie się na nowy związek dla osób, które jeszcze w związkach nie są. Może też być to zapowiedź tego, że spotkacie kogoś z zagranicy, bo to też takie są możliwości. Ale może też oznaczać właśnie bardzo dobry i szczęśliwy okres, który nastąpi, rozpocznie się właściwie wcześniej taką stabilizacją energii rycerza monet, a później energia świata to jest taka energia czegoś, co spełnia moje oczekiwania. Koło to jest najbardziej To jest taka figura geometryczna, która jest idealna, prawda? Więc to jest stan idealny. Stan idealny. Także myślę, że tutaj dla Was, drogie panny, również jeżeli chodzi o sprawy uczuciowe, relacyjne, może być to taki energetyczny miesiąc, ale wszystko tutaj się dla Was dobrze skończy i dobrze ułoży. I zobaczmy jeszcze, co dopowie mistyczny tarot w zakresie związków, relacji, uczuć, emocji. Panna, styczeń 2021. Panna, styczeń 2021. Relacje, związki, uczucia, emocje. No dobrze. Siła. Styczeń, Panna 2021. Myślę, że tutaj nie bez powodu pojawiła się ta karta dwójki buław. Mamy asa buław i następującą po nim dwójkę buław. Jest potencjał do zmiany działania w relacjach, jest potencjał do zmiany postępowania i trzeba będzie właśnie dokonać wyboru, w jaki sposób to zrobić, jak inaczej poukładać sobie nasze relacje z partnerem, partnerką, naszymi przyjaciółmi, znajomymi czy rodziną, po to, żeby ta sytuacja się ustabilizowała. I Wy, drogie panny, potraficie to zrobić w sposób taki, który na zewnątrz może się wydawać, że bez wysiłku, ponieważ w ogóle panny mają takie talenty dyplomatyczne i one nie muszą używać takiej siły wprost. Siła tutaj tkwi wewnątrz, wewnątrz tej kobiety. Ja wiem, ile jestem warta, ile jestem wart, mam w sobie tę siłę, mam w sobie tę moc. No i nie zawaham jej się użyć, <laughs> ale oczywiście w taki sposób, żeby innym nie zaszkodzić. Także wykorzystajcie, drogie panny, swoją wewnętrzną siłę, ten wewnętrzny swój ogień, taką umiejętność właśnie ciepłego podejścia do innych. Niech to iskrzy, ale w sposób taki ciepły, przyjazny.
Trzeba wybrać taką drogę, która będzie Wam najbardziej odpowiadała. No i przyniesie to pożądane rezultaty, ponieważ trójka kielichów to jest karta szczęścia, karta radości, karta cieszenia się z bliskości innych przyjaciół, zwłaszcza przyjaciół, zwłaszcza osób najbliższych. To jest świętowanie. Także myślę, że tutaj zarówno w sferze finansowej, jak i w sferze uczuciowej panny nie będą miały na co narzekać w styczniu tego roku. Zobaczmy jeszcze, co karty tutaj opiekuńcze powiedzą, co karta opiekuńcza <laughs> już wyleciała. Co karta opiekuńcza jako rada chce powiedzieć tutaj pannom? Czułość. Karta nazywa się Czułość. Mów do siebie łagodnie. Zachowaj w sobie cząstkę dziecka. Właśnie, bądźcie dla siebie łagodni. Może tyle. To mówi chyba samo za siebie. Dziękuję za obejrzenie. Życzę wszystkim pannom, żeby wszystko co dobre przyszło, spełniło się, trwało jak najdłużej. I mam nadzieję, że będziecie Państwo tutaj zaglądać. Zapraszam do oglądania, do komentowania, do subskrybowania. Pozdrawiam.